W studiu KRM jest z nami Anna Domaradzka, honorowa członkini od niedawna, od chwili Kongresu Ruchów Miejskich, badaczka ruchów miejskich, autorka z świeżo popełnionej też książki na ten temat. Aniu, co jest takiego ciekawego w ruchach miejskich?
No właśnie, to jest świetne pytanie. Ja się nad tym od czasu do czasu zastanawiam. To nie jest pierwszy ruch, który ja badam. W swoim doktoracie się zajmowałam ruchem kobiecym i w którymś momencie doszłam do wniosku, że już wystarczy, że już nie. Mój tata jest projektantem, znaczy był projektantem, urbanistą i te kwestie miasta zawsze mnie interesowały i tak w naturalny sposób te zainteresowania społecznikami, tym dlaczego oni działają, dlaczego chce im się wychodzić z domu, co powoduje, że są inni od tej średniej krajowej, która może by spędziła ten czas przed telewizorem albo poszła sobie na spacer. To jest coś, co w taki naturalny sposób przeniosło mnie z tej strefy ruchów kobiecych w strefę ruchów mieszkańców i ruchów miejskich. A jesteście strasznie ciekawi i badać was, <laughs> obserwować was, interagować z wami, poznawać was jest po prostu wielką przyjemnością, która powoduje, że ja mam większą ochotę do swojej pracy. To znaczy mam wrażenie, że to jest nie tylko przyglądanie się ludziom, którzy robią coś bardzo sensownego, którzy się kierują wartościami, które są mi bardzo bliskie i które są potrzebne w polskich miastach, ale że mam wrażenie, że ja mogę też o was opowiadać na zewnątrz, za granicą, ponieważ funkcjonuję w międzynarodowej nauce i piszę głównie po angielsku, to na temat Kongresu Ruchów Miejskich powstało już kilka artykułów i tego, że jest to jednak pewien fenomen, który można teoretycznie opisać i który pokazuje, że pewne procesy działają rzeczywiście w określony sposób. I pokazać też, że jesteście przykładem tego, że można przełamać pewne standardy i schematy, które funkcjonowały w polskiej i nie tylko polskiej polityce miejskiej.
Ojej, a myślę, że teraz widzowie się rumienią <laughs> <laughs> od masy komplementów, czyli co, ruchy miejskie są taką naszą polską trochę specyfiką?
Gratuluję. Nie, nie są polską specyfiką, ale to, co jest specyficzne, to jest kongres. To znaczy rzeczywiście to, że powstała ogólnopolska, ogólnokrajowa sieć bardzo lokalnych inicjatyw.
I to się nigdzie nie zadziało?
Nie, a szukałam.
Mhm.
Jeździłam po świecie przez ostatnie 10 lat bardzo intensywnie, naprawdę, wierzcie mi, i często się natykam na różne objawy aktywności miejskiej, bo to oczywiście mnie interesuje.
I szukałaś.
I rozmawiam o tym, co się dzieje w Polsce i piszę na ten temat, opowiadam na konferencjach i wiele razy słyszałam o tym, że ojej, ale to tyle organizacji tak bardzo lokalnych stało się jedną siecią, która działa wspólnie. I oczywiście wy działacie oddzielnie, tak? Spotykacie się na kongresie od czasu do czasu, macie kontakt przez internet, ale to nie zmienia faktu, że jako platforma organizacyjna pewnej idei, tej idei prawa do miasta, jesteście naprawdę fenomenem na skalę świata.
Wow. Podsumowujemy dzisiaj też 10 lat Kongresu Ruchów. Ale nie chciałabym się ciebie pytać o historię. Chciałabym się ciebie pytać, wiesz, jak już tak przykładasz to szkiełko i przyglądasz się ruchom miejskim tak bardzo bacznie, to jak myślisz, jaka jest przyszłość przed ruchami?
To jest bardzo przewrotne pytanie, bo ja pamiętam, jak w Gorzowie myśleliście o tym, żeby tworzyć federację. I ja wtedy, znając historię różnych innych ruchów społecznych, myślałam sobie, no nie, to już będzie koniec, to będzie instytucjonalizacja, to będzie profesjonalizacja, pewnie i komercjalizacja i po prostu zniknie ten duch i etos, który mi się wydaje, że wtedy w Gorzowie go było czuć bardzo mocno jako coś sprawczego, bo rzeczywiście ludzie zaczęli wchodzić do rad i być widoczni jako opozycja polityczna. I myślałam sobie, że to jakby wykończy tego ducha, tą energię. No ale okazuje się, że jestem kiepskim socjologiem, <laughs> albo wy rzeczywiście jesteście fenomenem, bo minęło już kilka lat i zupełnie tego nie widzę. To znaczy widać, że dostaliście pieniądze z dużego, poważnego programu, widać, że jest instytucjonalizacja i profesjonalizacja, ale ten duch, ja go cały czas bardzo mocno czuję. Więc mam nadzieję, że to jest początek takiego realnego rozrastania się KRM-u i tego, o czym rozmawialiśmy wczoraj, to znaczy zaistnienia waszej sieci w takim sensie, no właściwie takim na pełną skalę, tak? To znaczy, że będziecie naprawdę w stanie narzucić pewne nowe wartości i styl mówienia o mieście i jego przyszłości.
A, no właśnie, znaczy ja myślę po pierwsze, że profesjonalizacja nie musi zabijać ducha. <laughs> To takie moje osobiste przekonanie zupełnie, ale ten język, tutaj dużo ludzi nam mówi o tym języku, który wszedł do mainstreamu, języku wprowadzonym przez ruchy miejskie. I już on jest pożyczony czy przytulony przez większość włodarzy naszych miast, przez różne partie polityczne, różnych polityków na wyższym i niższym szczeblu. To o czym teraz mówić, skoro o tym, o czym mówiło się 10 lat temu, już mówią wszyscy. Co teraz?
Wiesz, jakiś czas temu to było w Katowicach, jak na Śląsku był kongres, to właśnie postawiłam taką tezę, że ponieważ już nawet deweloperzy w wywiadach, które prowadziłam do mojej książki, mówili o tym, że oni chcą mieć prawo do miasta i że mają prawo do prawa do miasta jakby, to, że to może już trzeba zrezygnować z tego hasła.
4 lata.
Ale znowu uważam, że w sposób przewrotny po dzisiejszej debacie i tym, jak zarówno Edwin Bendyk, Lech Mergler i Paweł Kubicki mówili o tym, co prawo do miasta oznacza i że nadal jest to bardzo miękka, pojemna kategoria, do której można wkładać bardzo mocne treści, to wcale nie wydaje mi się, że to jest coś, co się przeżyło i że musicie mówić innym językiem. Wydaje mi się tylko, że trzeba bardzo mocno podkreślać, że to jest wasz język, wasza narracja i co dokładnie to znaczy. Znaczy nie oddawać jej. Ja wtedy mówiłam w Katowicach o tym, że chyba bardzo ważne jest to, żeby podkreślać, że kwestia dobra wspólnego, miasta jako dobra wspólnego może być taką nową platformą narracyjną do wykorzystywania. I wydaje mi się, że jedno z drugim jakby nie stoi w sprzeczności, tylko się bardzo mocno wzmacnia.
Nie koliduje.
Czyli myślę, że trzeba znajdować może bardziej konkretne sposoby na mówienie o prawie do miasta, tak żeby człowiek z ulicy rozumiał, o co wam chodzi. Nie zostawiać tego w tym duchu Lefebvre'a, że to jest jakaś poetyka, nie wiadomo o co chodzi i potem może właśnie przyjść deweloper czy urzędnik i powiedzieć, że tak, bo ten duch, o którym właśnie Edwin dzisiaj mówił, ten oryginalny duch prawa do miasta, wydaje mi się, że naprawdę zasługuje na to, żeby go ożywiać wciąż i wciąż.
I sobie pożyczyć. <laughs> Czyli robimy dalej swoje.
Tak, zdecydowanie.
Dziękuję Ci pięknie i kupujcie książkę Ani <laughs> o nas.
Słyszałam, że się daje czytać. Starałam się bardzo, żeby była dostępna nie tylko dla osób z mojej dziedziny, ale także dla was. Myślałam o ruchach miejskich pisząc ją, więc mam nadzieję, że będzie dla was ciekawą lekturą.
Super, dzięki piękne.
Dzięki.